Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z BackPack Battles. W dzisiejszym odcinku polecimy sobie Pyromancerem yy, pod healing i dodatkowo postaramy się tego King Gooberta zrobić. Ciężko go zrobić, szczerze mówiąc, bo rzadko mi wychodzi. Gdzieś tam zawsze mijamy się z tym. Uuu, Leaf Badge? Ale czy ja potrzebuję to? Niby na promocji. Będziemy dostawać też. Kurde, no mogę wziąć. Brać czy nie brać? Dobra, wezmę no. Wezmę. Miejmy nadzieję, że to jest dobra decyzja z mojej strony. Weźmiemy, to się okaże, czy tutaj nam gierka dała fajną opcję, czy nie dała fajnej opcji. Okej, weźmiemy sobie banana, dorzucimy w następnej turze. Akurat jest miejsce, także idealnie się będzie składało. No nic, przynajmniej będziemy mieli wysoką celność na przeciwnika, ze względu na tego laka. O, będziemy hitować. Pięknie. Dobra. Okej. Banan jak najbardziej od razu wchodzi. E, Wooden Sword niekoniecznie. O, funny pack. Ale czy my potrzebujemy jakoś bardzo przyspieszać? Się mogę dorzucić funny packa, no to jakby nie, nie jest jakoś bardzo problematyczne. Więc dorzućmy sobie go. A czekaj, a może jakaś... O, nie wcisnąłem w końcu. Chciałem sportową rolkę zrobić, no ale jak nie dostaję sportowej rolki, to nie dostaję, no. Okej. Póki co będziemy dominować, ale to zobaczymy, co będzie dalej się działo. Piggy Bank za dwójkę i Box of Riches. Box of Riches muszę wziąć. Piggy Banka też fajnie byłoby wstawić. Leather Bag, Blueberka też jest fajna. Dobra. Tak zrobimy. Prawda, to będzie wolne dosyć. O, i tu już się robi problematycznie, widzę. Bo przeciwnik nie jest słaby. To trzeba przyznać. Nie wiem, czy my jesteśmy w stanie go ograć. No, nie bardzo. Za dużo obrażeń ma po prostu. On już dostał dwa whetstone'y. Wow. Muszę przyznać, że dosyć mocny, mocny początek. Mocny, mocny. Nawet mogę rzec, że bardzo mocny. Oj, nie tak. Zróbmy tak. Dorzućmy świnkę. Dorzućmy te flamiki. Dokładnie też tak dorzućmy. I jest gituwa. Weźmy sobie tą blueberkę, bo na pewno nam się w przyszłości przyda. I jest whetstone kolejny. Okej. Okej, dobra. Nie wiem, czy nie chcę już go wziąć.
Czy czekać? Kurde, bo można byłoby sprzedać troszkę. Tylko czy ja chcę sprzedawać? Wiesz co? Tak mi się wydaje, że póki co to nie będę tego sprzedawał. Kupię Stamina Saka. Dorzucimy sobie go gdzieś tutaj. Dorzucę tą blueberkę, niech będzie. I z, z ten, i w następnej turze weźmiemy, wlecimy w, w... O! Kolega już ma Falcon Blade'a w ogóle. Wow. No to nieźle, muszę przyznać. Niesamowite to jest dla mnie. Niesamowite. Co to za podejście w ogóle chore? Widział ktoś takie rzeczy? Bo ja to nie widziałem, szczerze mówiąc. Moim oczom się nie śniły takie rzeczy. Dobra, połączymy sobie to tak, jaki plan był. A że taki plan był, możemy wziąć też potę w teorii. Możemy sobie ją dorzucić. Tylko nie z blueberką. Bo to nie jest to, na co liczymy za bardzo. Blueberka spoko, ale mówię, nie tym razem. Funny pack, kolejne przyspieszenie. A w teorii. Okej. Gubert. Doktor D. Okay. H P mamy sporo, tylko że obrażeń za dużo nie robimy. Liczymy na to, że blinda nałożymy tyle, że przeciwnik nie będzie trafiał w nas. Okej, healek. Pięknie. Póki co wystarczy to. Gdzie nie, gdzie to tak jak mówię, właśnie wystarcza, na szczęście. Okej, no to może tak zostać. Eee, many nie potrzebujemy, może nakładać sobie kryta. Czemu nie? I tak. I tak, możemy to przesunąć wszystko o jedną stronę. I te flamiki tu położyć, żeby, tak jak mówię, mieć więcej miejsca. Na razie sobie zablokujemy, bo tego Falcon Blade'a by się przydało wziąć, bo on nam będzie przyspieszał jeszcze ten, ten banner. Prawda? Items trigger, tak, o trzydzieści procent to jest naprawdę dużo. To jest sporo. No bo taki funny pack jest o dziesięć procent przyspieszany. Więc to jest no gigantycznie dużo de facto. Okej, jest Acorn Collar. No chyba nie teraz, tak? Chyba nie teraz. Dobra, weźmy sobie tak. Dorzućmy tutaj. Albo gdzie? Tutaj dorzućmy. Pyk, pyk. Dwa, dwa bananki. Troszkę więcej tych obrażeń będzie. Dobra, miejmy nadzieję, że to będzie nam tutaj fajnie funkcjonowało. No i przede wszystkim teraz najważniejsze jest to, żeby gdzieś tam dobić do tego banera. Bo tutaj jak widzicie, no za bardzo szans nie mamy. Ciężki ten jest build, żeby go utrzymać. Bo on jak już się go ładnie wystakuje, to on wtedy naprawdę robi siekę tak zwaną. Sieka, sieka. To tak dosyć mocno sieka.
Okej, pyk. Pyk. Tak, tak. I na przykład tak. Okej, kolejny stamina sack w ogóle, wow. Za chwilę to będziemy mieć ogromną ilość tych stamina sacków. To też nie jest głupie. Więc możemy wziąć sobie marcheweczkę. Bo nam się stakuje fajnie ten lifik. Będziemy mieć laka jak coraz więcej. Więc to na pewno nam gdzieś tam się przyda. Okej. No nie wygląda to za dobrze. Znowu. Kolejny raz. Wow. Nie wiem, co ja robię nie tak z tym buildem. Naprawdę. Nie mam pojęcia. Ale jest przynajmniej Burning Banner. Czyli coś powoli do przodu idzie. Powoli, bo powoli, ale idzie do przodu. Więc nie ma co też jakoś bardzo narzekać. Możemy tą marchewkę dorzucić. Co, kolejny stamina sack? No dobra. Dorzućmy tego stamina sacka. Chili pepper też byłoby fajnie mieć. I tyle. Miejmy nadzieję, że ten banner nam teraz ugra tą gierkę. O, tutaj widzę, że kolega ten Deerwood Guardian to idealnie postawił. Zawodowiec tak zwany. Ale ten zawodowiec wygra z nami. Najprawdopodobniej. Więc ja nie wiem, czy powinniśmy się śmiać. Chociaż w sumie on nie ma jak się stakować. Ale ma ja healing. Dosyć mocny. Dobra, mucimy. Jest dobrze. Powoli, bo powoli, ale jest dobrze. Mamy dwa, dwa H P. Nie jest źle. Okej. No Manarub nie teraz. No Leatherback fajnie byłoby dołożyć, ale ja potrzebuję Gloves of Haste. To jest must have dla mnie. Chyba że Guberta gdzieś tu wciskamy. Mm, ja w miarę jako tako jest sens wcisnąć tu Guberta, bo możemy zrobić tak. Pyk. Załóżmy... Oj, nie to. Jezu, bym sprzedał. Gubert może tu wlecieć, coś takiego. Tak. E, na przykład staminy. Czemu nie? To jest bez sensu tutaj, to już wolę tak dać. W teorii ten Gubert powinien robić robotę. Dobra. Zostawiamy to tak jak jest. No.
Póki co zostawiamy tak, jak jest. Oho! Ripsaw Blade. Kontra. Pod regenerację. Piękna sprawa. Muszę przyznać. Nieźle. Nieźle się bawią chłopaki. W teorii blinda dużo nałożyliśmy. I on ma ile procent szans? sześćdziesiąt pięć. Ale czy to wystarczy? Ty. No i wystarczyło. <laughs> Niesamowite. Tak blisko. Bluebera za złotówę. Wezmę. I teraz tak. Potrzebuję... Jezus, no mana orb za, za trójkę. No muszę wziąć, ale ja potrzebuję glovesów. Jest korona nawet. Koronę też weźmiemy. Ale gdzie są te glovesy cholerne? Cholipcia. Te glovesy muszą tu wejść w końcu. Bo jak nie wejdą, to będzie duży problem. No a póki co to się nie, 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 nie zadaje. Nie, w sensie jakby no nie jest za blisko, żeby były te glovesy. Tu w ogóle jakiś ciekawy build, ty. No ciekawy, ciekawy, muszę przyznać. No ale nas porobi, ile poisona chłop nakłada. Ojojoj. Panie kolego. Skąd tyle tego poisona pan zrobił? Nie mam pojęcia. No co, jest korona. Ale co nam ta korona da? No dobra, no biorę, no. Co, co mam nie brać? Są glovesy kolejne, ale to jest znowu za późno, patrz. Kolejny raz będzie to za późno. Będzie Falcon Blade, ale co w związku z tym? Jakby i tak dalej jest mało. No dobra, no zróbmy tak, no i liczmy na jakiś cud Boży. Bo ja tu nie widzę innej opcji. Jak nie cud Boży. O, kolega też z Falcon Blade'em. No to nieźle. Tak zwane pozderki sześćset. Ty, ale może... Może ta regeneracja da radę. Patrz. Udało się. <laughs> Niesamowita rzecz. No okej. Mamy tego Blade'a naszego pięknego, kochanego. Ale to czekaj, nie, nie, to, to trzeba inaczej, to trzeba tak zrobić. Tak. Jak już coś, to tak. I tak. Teraz banner musi iść tu. Mieczyk musi iść tu.
Yy, I co dalej? No co ten Magic Staff? Nie, nie, Magic Staffa nie będziemy robić. Falcon Blade musi iść tu, żeby był coraz szybszy. Kolega nasz, kochany. Dorzucamy oczywiście za chwilę koronkę. King Gubert będzie powstawał. No. Patrz, nie jest źle. Jest King Gubert. Okej. Teraz tak. Jeden banan, żeby przyspieszyć. Kolejny banan, żeby przyspieszyć. I jakiś chili. Zrobimy to tak. Brzmi chyba w miarę sensownie. Prawda? Tak mi się wydaje, że nie jest źle. Okej, dorzucamy sobie... Oj, nie to. Takie rzeczy. Pyk. Teraz tak. Bo to jest co? Akcesoria. Mm, no możemy dorzucić to tak samo. Możemy to dorzucić. I to. Tu nic więcej nie za bardzo nie możemy zrobić. No i oczywiście te blueberki też trzeba powstawiać. No i w tym wypadku trzeba liczyć na to, że damy radę yy, wytrzymać presję. Presję przeciwników. Co my tu możemy jeszcze dodać? Ten Drakonigorb nie jest zły. Go dodajmy. Jeszcze na promocji. To de facto naprawdę spoko cenka. Prawda? No i moglibyśmy... Czekaj. Niech sprzedamy tak. O. No, patrz, patrz, patrz tu. Fanfarkę. Dobra. Jeden, dwa. Dorzucamy pyk. I pyk, i pyk. I mamy jeszcze dodatkowo więcej heala. W sensie więcej many, więc będziemy mogli odpalić ten. Yy, odpalić yy, nietykalność na dwie sekundy. No brzmi to naprawdę dobrze. Dobra. Sprawdźmy to. Sprawdźmy to. Czy się da uda? Czy się da uda? Czy się uda ugrać rozgrywkę? Czy, czy i tak, i tak nic to nie da? No. Jak to wygląda? Nie wygląda to źle. Ja cię kręcę, udało się. Elegancko. Co prawda przeciwnik był bardzo słaby, ale to nie zmienia faktu, że się udało. Okej, teraz musimy włożyć tak jakoś tego Guberta, żeby on się odpalał cały czas. Bo to będzie najlepsze, co nam może tutaj pomóc.
Dobra. Definitywnie. Można zrobić coś takiego, żeby powywalać to, przesunąć ten Falcon Blade, dać go jakoś tutaj, na przykład tak. Okej, mamy tu trzy rzeczy, fajnie. No to fajnie by było, jakby był tu. No to dobra, to możemy to dać tak, okej. Tu dorzucamy oczywiście kolejne itemy, które będą nam przyspieszać. No tu de facto ciężko włożyć coś, <laughs> ale dobra. Kolejny item, kolejny item, pyk. Coś takiego. Ty, no nie wygląda to jakoś turbo źle. Pytanie, jak to będzie działało ze sobą. Rapier? Nie, no chyba nie. Bo po co ten rapier? Oj, trzeba byłoby to przełożyć, ale wolę, wolę jednak przyspieszenie niż żeby ten King Goober tu działał. A no i przede wszystkim musimy poszukać. O! Uuu, to też fajne. No ale wtedy jak ja to kupię, to gdzie ja tą, tą moją piękną marcheweczkę wrzucę? Może tu na przykład. Dobra. Pomyślmy nad tym tak. Bo to naprawdę nie jest złe. Flecik. Flecik, taborecik. Czy chcemy? Nie wiem. Chyba, chyba nie, no. Okej. Przesuńmy to wszystko w dół troszkę. Tego Falcona tu przerzućmy. Zróbmy to tak, jak było. Kolejne miejsce nam się doda. Zastanawiam się, czy tego tutaj fleta nie dorzucić. Flet też głupi by nie był. Tutaj jest trzy, cztery, a tu jest ile? trzy. To to bym dorzucił. Fleta, tego Drakonigorba tu bym dorzucił. Najwyżej tak. Okej. Coś takiego. Dobra. No i przede wszystkim tu trzeba będzie... O! Kolejny mana orb. No nic, zobaczmy, czy w ogóle ugramy tą jakże piękną bitwę. Dobra, no kolega gra troszkę pod colda, ale to jest o tyle dobre, że my też mamy hita, więc w miarę to się będzie negowało z przeciwnikiem. No. Dawaj, dawaj. No nie mów. Nie mów. Nie. Ja cię kręcę. Naprawdę?
Może faktycznie ten lag trochę popsuł. Ale to było sto kryta i tu też. Może lepszą broń trzeba było dorzucić? Kurde, nie wiem. Ajajaj. Szkoda, szkoda w opór. No nic, dajcie znać, co o tym sądzicie. Ja wam bardzo dziękuję. Czy ten pomysł był dobry, żeby zagrać taki, taki buildzik? Czy coś lepiej? Dawajcie radę oczywiście, ja bardzo chętnie poczytam. I to by było tyle w dzisiejszym odcinku. Niestety nie udało się jakoś dużo, dużo uciągnąć tym buildem, ale wydaje mi się, że bardzo sympatyczny buildzik. Także widzimy się w kolejnych odcinkach. Zostawcie łapę w górę, komentarz, subskrypcję i tyle. Trzymajcie się. Hej, hej.